Siema, z tej strony pankll, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj oceniamy konta moich klubowiczów. E, Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, może gdzie was oceniam, napiszcie pod e, komentarzem tutaj e, swoje konto, klubik, e, pucharki, możecie napisać miejsce w klubie. E, Albo jak mam was znajomych, to możecie po prostu napisać, że mam was w znajomych. Ja tutaj już nie przedłużam, lecimy i chciałbym się postarać w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zacząć w końcu regularnie nagrywać. Yy, może content by nie był taki, jakbym chciał, ale chociażby był. Yy, więc dobra, yy, ja tutaj nie przedłużam yy, i już lecimy zaraz z pierwszą osobą. W ogóle, jeżeli ktoś chce, to zapraszam jeszcze do klubiku. Yy, tak tutaj się prezentuje klubik aktualnie, dwudzieste trzecie miejsce, naprawdę bardzo, bardzo się rozrósł. Ale dobra, zaczniemy od ostatniego miejsca, jakim jest Miko tutaj. sześćdziesiąt siedem tysięcy prawie pucharków. trzy na trzy bardzo słabe. Solo ok, duo ok. Aktualnie trzy tutaj, chociaż będę mówił najwyższą po prostu. Mityczny, szłoby lepiej, ale ok, jest w miarę dobrze. Tutaj w najwięcej wygranych w wyzwaniu dziewięć, to akurat do dziesiątki fajnie by było podbić. Są trzydzieste stare rangi, są tysiaki po prostu. Kilka, ty-, kilka tysiaków jest na Kastralu, też są takie rangi. No to tutaj ocenka będzie, będzie, będzie sześć na dziesięć. sześć na dziesięć. Teraz Simon B S. Mm, Simon B S, siedemdziesiąt tysięcy pięćset pucharków. Tutaj są tysiaczki, są tysiaczki jakieś, nie za dużo, ale jest. Yy, najwyższa tutaj ok, tutaj trójka wyżej, trzy na trzy naprawdę bardzo dobre. Yy, solo naprawdę bardzo dobre, duo naprawdę bardzo dobre. Najwięcej wygranych w wyzwaniu jedenaście. Tutaj już sprawdzałem. Yy, a konto założone dwa tysiące dziewiętnasty rok, okej. Yy, no to co? No to tutaj ocenka niech będzie. Yy, niech będzie, jak tam było sześć na dziesięć, albo dobra, tam damy pięć na dziesięć i tutaj damy sześć i pół, yy, albo siedem na dziesięć, siedem na dziesięć. Okej, lecimy z kolejną osobą. Yy, tutaj dajcie mi loda będzie teraz. Yy, najwyższe rankingowe, spoko. Yy, trzy na trzy dobre, solo ok, duo ok. Mm, najwięcej wygranych w wyzwaniu sześć, spoko. Okej, tutaj lecimy. Yy, są trzydzieste, są trzydzieste, jest nawet sporo tych trzydziestych, więc tutaj ocenka leci No niech będzie siedem, też siedem na dziesięć, siedem na dziesięć. Teraz Majka, tutaj lecimy siedemdziesiąt, prawie jeden tysiąc pucharków, najwyższa tutaj rankedowa bardzo dobra, trzy na trzy bardzo dobre. Duo i solo już tak nie do końca, chociaż duo jeszcze git. E, tutaj najwięcej wygranych w wyzwaniu piętnaście, więc mocno. I tutaj są oczywiście e, tysiaki. No i tutaj leci ocenka siedem i pół na dziesięć. siedem i pół na dziesięć Wiktor Lolo teraz. Trzeba szybko niestety lecieć, bo jest trzydzieści osób w klubie, no i tutaj nie chcę, żeby trwał odcinek bardzo długo. Wiktor Lolo teraz tutaj będzie. Yy, tutaj dia-, yy, diament, nie diament, yy, legendarna, o, legendarna. trzy na trzy spoko, solo, duo naprawdę spoko. Najwięcej wygranych w wyzwaniu osiem. Yy, są trzydzieści, więc tutaj mm, damy siedem przecinek trzy na dziesięć. Ponieważ, mm, ponieważ, ponieważ nie ma na przykład rankedowych, jak tutaj Majka miała. Yy, ale dobra, nie przedłużamy, lecimy dalej. Tutaj yy, rankedowe, yy, legendarna, spoko, siedemdziesiąt jeden, prawie ponad tysiąc pucharków, trzy na trzy naprawdę bardzo dobre. Yy, solo duo też dobre, najwięcej wygranych w wyzwaniu jedenaście. Yy, I są tutaj yy, nawet tysiąc sto czterdzieści, więc dobra. No to tutaj ocenka dobra, dajmy siedem, yy, siedem i pół na dziesięć. Prorekin lecimy teraz. Prawie miał legendę. Ja na przykład nie mam jeszcze, ale w następnym sezonie może się uda. trzy na trzy naprawdę bardzo mm, spoko. Solo duo również. Najwięcej wygranych w wyzwaniu piętnaście, to dużo, dużo. I są t-, oczywiście tysiaki. No to tu damy też yy, siedem i pół na dziesięć. Kuba YouTube teraz. Yy, legendarna trójka dobre. trzy na trzy spoko. Solo spoko, duo bardzo dobre. Najwięcej wygranych w wyzwaniu piętnaście, to naprawdę bardzo dobrze. Są tysiaki oczywiście i to nawet bardzo dużo tych tysiaków, więc mm, jak na takie pucharki to naprawdę bardzo dużo. Więc dobra, też siedem i pół na dziesięć. Widzę tutaj naprawdę bardzo siedem i pół na dziesięć dużo jest. Wo Jakubson. Wo Jakubson za nick już pół punkta jest, więc dobra. Yy, osiemdziesiąt jeden, yy, osiem tysięcy sto rankedowych, legendarna dwójka, nice. trzy na trzy naprawdę bardzo dobre, solo duo też naprawdę bardzo dobre. Yy, tutaj najwięcej wygranych w wyzwaniu czternaście, szkoda, że niestety nie piętnaście, ale i tak git. Tutaj, yy, są oczywiście tysiaczki, są oczywiście tysiaczki, a właśnie, a tutaj można jeszcze patrzeć się na poziom doświadczenia jakby tego, znaczy tych trzydziestych rank, ale tu na razie nikogo nie ma. No i tutaj ocenka leci osiem na dziesięć za tutaj nick. Okej, teraz Woleonka też za nick. Co jest? Czemu nie można? Woleonka też tutaj za nick pół punkta mogę dać. Mm, trzydzie-, siedemdziesiąt trzy tysiące pucharków. Okej, tutaj najwyższa Mm, nie ma niestety legendarnej, ale za to jest naprawdę bardzo dobra sława. Ale tutaj trzy na trzy, spoko, duo, so, y, solo bardzo dobre, duo spoko. Najwięcej wygranych w wyzwaniu dwanaście, ok, naprawdę bardzo dobrze. I są tutaj tysiaczków, mało jest, ale są. I tutaj ocenka leci siedem przecinek siedem na dziesięć, siedem na siedem, y, siedem przecinek siedem na dziesięć. Ok, teraz X B, siedemdziesiąt trzy tysiące pucharków. Mm, tutaj trzy na trzy, osiem tysięcy, spoko. Y, rankedowa, legendarna jedynka, więc też git. Y, solo, duo też dobre. Najwięcej wygranych w wyzwaniu czternaście, więc trochę brakło. Y, I tutaj są bardzo dużo, bardzo dużo jest tych tysiaczków, bardzo dużo. Y, osiem na dziesięć, osiem na dziesięć tutaj te konto. Teraz Zeta Kulfon, Zeta Kulfon, siedemdziesiąt pięć tysięcy pucharków. Mm, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Tutaj trzy na trzy bardzo dobre, mm, solo spoko, duo bardzo dobre, piętnaście najwyższych, no i tutaj już jest tysiąc sto, więc osiem i pół na dziesięć, osiem i pół na dziesięć. Lecimy z Tostkiem, yy, siedemdziesiąt sześć tysięcy pucharków, pięt-, yy, rankedowe naprawdę bardzo dobre, legendarny dwójka, trzy na trzy spoko, nawet bardzo spoko, solo spoko, duo bardzo dobre, piętnaście winów najwięcej i tysiąc czterysta na Kastralu Melodii, więc tutaj też osiem i pół na dziesięć musi wlecieć, musi wlecieć. Teraz Zeta Kuba, siedemdziesiąt sześć tysięcy pucharków, rankedowy naprawdę bardzo dobry, trzynaście tysięcy winów, trzy na trzy, yy, a ten rankedowy naprawdę bardzo, bardzo dobry. Sp-, y, solo spoko, duo naprawdę bardzo dobre, piętnaście oczywiście i są tutaj rangi, więc tutaj osiem przecinek siedem na dziesięć, osiem przecinek siedem albo nawet osiem przecinek osiem na dziesięć. Yy, a, bo tutaj się tak robi, jak ktoś zagra to. Dobra, teraz Mydia, teraz Mydia wlatuje. Tutaj dwójka rankedowy naprawdę bardzo spoko, trzy na trzy spoko, yy, duo również, yy, solo, yy, najwięcej wygranych w wyzwaniu dziewięć, to akurat średnio. Sam trzydzieści, więc tutaj osiem i pół na dziesięć, osiem i pół na dziesięć teraz. Rzym sześćdziesiąt cztery tutaj, yy, rankedowy słaby trochę, trzy na trzy też, solo bardzo dobre i duo bardzo dobre. dwanaście wygranych najwięcej w wyzwaniu, ok. Tutaj są dobre rangi, więc tutaj no niestety za ten rankedowy i za te trzy na trzy na przykład, no to tutaj wlatuje ocena osiem przecinek trzy na dziesięć. Teraz Im Chill, czy jak to tam się nazywa on, siedemdziesiąt osiem tysięcy pucharków. Rankedowy spoko, y, trzy na trzy szłoby lepiej, ale solo naprawdę za to bardzo oddaje, duo również. Mm, tutaj piętnaście w-, w-, najwięcej wygranych w wyzwaniu, ok, tutaj są, oczywiście są tysiaki, więc tutaj osiem i pół na dziesięć wlatuje. Teraz Piotr Duo, Piotr Duo wlatuje tutaj, yy, tak, rankedowe naprawdę bardzo dobre, trzy na trzy spoko, yy, solo, duo naprawdę bardzo dobrze, najwięcej wygranych w wyzwaniu piętnaście, wiadomo, są tutaj tysiąc sto, yy, tysiąc nawet dwieście pięćdziesiąt, więc tutaj ocenka osiem i osiem, osiem i sześć na dziesięć, Metomori, men, men, Memento Mori, Memento chyba Mori, najwyższe pucharki osiemdziesiąt miał tysięcy ponad. E, tutaj trzy na trzy trochę słabe, ale za to rankedowe oddają, ale za to też solo oddaje. Duo spoko. piętnaście najwięcej, najwięcej w wyzwaniu. No i tutaj nie ma powyżej tysiaka, ale są, dużo jest tysiaków, tylko no widzę, że tak nie za bardzo gra. E, znaczy ma przerwę. I tutaj ocenka wlatuje osiem i osiem na dziesięć. osiem przecinek osiem. Teraz Tytlys, osiemdziesiąt tysięcy pucharków. Mm, osiemdziesiąt rankingo, rankingowe naprawdę bardzo dobre. trzy na trzy spoko, solo spoko, duo ok. piętnaście najwięcej wygranych w wyzwaniu. I czy tu wlatuje dziewiątka? Chyba za te rankingowe wlatuje tutaj dziewiątka. Więc pierwsza dziewiątka, tutaj X, policjant X X. E, teraz wlatuje e, dw-, dwójka w tym legendarnym rankingowych. trzy na trzy naprawdę bardzo spoko. Później tutaj czternaście w wyzwaniu. Szkoda, że nie piętnaście, ale naprawdę są bardzo dobre rangi. To tutaj ocenka też dziewięć na dziesięć. dziewięć na dziesięć za te rangi. E, teraz Marcin tutaj wlatuje. Rankingowe naprawdę bardzo spoko. E, trzy na trzy, e, dobre. Solo również dobre, duo również dobre. Teraz tutaj piętnaście w wyzwaniu, wiadomo. I naprawdę bardzo dobre rangi, więc tutaj dziewięć przecinek trzy wlatuje. dziewięć przecinek trzy teraz Wokisiel. Wokisiel wlatuje. Rankingowe, mm, spoko. Y, tutaj solo akurat trochę słabo, s-, y, za to so-, y, solo. Solo dobre, ale trzy na trzy akurat trochę słabo. Tutaj duo spoko, mm, piętnaście najwięcej wygranych w wyzwaniu, no i tutaj są, e, takie rangi, dużo jest bardzo tysiaczków, no to tutaj wlatuje ocena dziewięć przecinek dwa na dziesięć, dziewięć przecinek dwa. Hejka Tuleńka, dobra, sto tysięcy pucharków, nie ma co tu szczerze więcej mówić, trzy na trzy naprawdę bardzo dobre, rank miał tutaj R trzydzieści pięć, więc no nie no, dziesięć na dziesięć. Wokox, okej. Wokox, e, tutaj ma teraz tak, e, trzy tutaj rankingowe, e, okej. E, spoko, tutaj s-, e, trzy na trzy naprawdę bardzo dobre, solo również, duo również. E, piętnaście kur-, e, tutaj jest, e, w wyzwaniu. No i są dobre rangi, dziewięć przecinek sześć na dziesięć, dziewięć przecinek sześć na dziesięć. Teraz yy, Maciej tutaj yy, rankingowe naprawdę bardzo dobre, trzy na trzy bardzo dobre, solo, duo naprawdę bardzo dobre, najwięcej wygranych w wyzwaniu piętnaście. Są bardzo dobre rangi, więc tutaj dziewięć przecinek siedem na dziesięć. Teraz Wodzin. Tutaj rankingowe naprawdę bardzo dobre, dziewięćdziesiąt tysięcy miał. E, trzy na trzy bardzo e, fajne, solo, duo też naprawdę bardzo fajne. piętnaście w wyzwaniu najwięcej. Czy miał? Nie miał niestety tutaj e, tego. Okej. Prestiż jeden to naprawdę bardzo też dużo daje. W ogóle czy Hejka Tulenka miała prestiż? Tak, trzy nawet, no. No to tutaj ocenka dziewięć przecinek osiem na dziesięć. dziewięć przecinek osiem na dziesięć. Tutaj Michał następny. Prestiż również. Rankingowe jak najlepsze tutaj są. trzy na trzy naprawdę bardzo spoko. Solo duo również. Yy, następnie tutaj yy, piętnaście w wyzwaniu oczywiście. I są bardzo dobre rangi. Tutaj dziewięć przecinek dziewięć na dziesięć Albert. Następna tutaj osoba. Rankingowe naprawdę bardzo dobre. trzy na trzy bardzo dobre. Mm, tutaj wszystko bardzo dobre, piętnaście, nie ma niestety żadnej trzydziestej starej rangi, trzydziestej piątej. No i tutaj naprawdę bardzo fajne rangi i dziewięć przecinek osiem na dziesięć i na samym końcu ja zostałem. Siebie też ocenię. osiemdziesiąt osiem tysięcy pucharków, yy, rankingowe słabe akurat, ale ja będę jeszcze wbijał w tym sezonie. Teraz staram się pucharki, ale na razie też coś nie wychodzi. Ale rankingowe się będę starał. trzy na trzy takie, jak na te pucharki, takie se. Solo, duo, ok. Mm, piętnaście najwięcej wygranych w wyzwaniu. A postacie tutaj są takie. Yy, no to tutaj ocenka oś, dziewięć przecinek sześć na dziesięć wlatuje. Więc yy, to by było na tyle. Zostawcie subskrypcję, napiszcie oczywiście swoje konta i ocenię was. No i postaram, mówię się tutaj. Yy, postaram się tutaj, no jak to się mówi, no po prostu postaram się was ocenić i postaram się wrócić do tego yy, nagrywania, więc to by było na tyle, zostawcie suba, lajka, no i co, ja się z wami żegnam, do następnego odcinka, no i co, siema!